Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony, witam was ponownie, a dzisiaj zrobię sobie unboxing kuli z FIFA 365 2017, tu mam napisane 2016. <laughs> Kuleczkę zakupiłem sobie na Cards Planet, link znajdziecie w opisie. Puszeczka, 10 saszetek, jedna karta specjalna, 3 karty z limitowanej edycji. Jeszcze jej nie otwierałem na moim kanale. Widziałem, doktor Aden otwierał. Dobra, czekajcie, ja ją otworzę może poza. Ech, o. Ja lubię kuleczki. Zobaczymy, jakie limitki tam będą. Mam nadzieję, że nie Luka Modric. Oj, czekajcie, może zrobię to poza. Okej. Folia ściągnięta. No i ciekawe. Ogólnie ładnie wygląda ta kuleczka. Zobaczymy. Oj, czekajcie. Dobra, udało się. Okej, czekajcie, zrobię tak, żebyście nie widzieli. Oj. Ale oni to masakrycznie wsadzają. No ale to oczywiście jest wina Panini. Dobra, zaraz wam pokażę. Mogli to jakoś inaczej. No nieważne. Dobra, niech sobie tu kuleczka stoi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10 saszetek. I pierwszą kartą specjalną, o, dostałem logo Portugalii. Te rogi tutaj są, ale idzie to wyprostować. Przeprasuję sobie i będzie elegancko. Więc później się tym pobawię. Panini powinno wymyślić coś innego. Aha, nie wziąłem ten. O, mam tutaj Kevin De Bruyne. Dobra, potem się tym pobawię. Coś tam idzie z tym zrobić, także nie ma tragedii. Kevin De Bruyne. Dobra, weźmiemy sobie jeszcze jedną limitkę. O, Arturo Vidal. Idzie to przeprasować. Jest <laughs> taka specjalna metoda. Dobra, Vidal. Dobrze, że nie są jakoś podarte. Ok, i ostatnią limitkę zostawimy sobie na później. Dobra, lecimy. Chciałbym jakiegoś rara trafić. Ciekawe, czy mi się uda trafić.
O, <laughs> chyba nie tak, Sebek. Nie wiem, jak to tu jest pakowane, zaraz zobaczymy. Dobra, Sanchez z Portugalii. Aha. Jest Goldzik, Pjanic, Impact Signing, jego nie mam. Dobra, damy go tutaj. O. I bazóweczki. O, Ribery i Witsel. Dobra. Schweinsteiger. No, zasady gry. Zb, zb, zb. O, tak zrobimy. Dobra. Souza. Dani Alves. Moting. Saul. A kartą specjalną. No pięknie! No <laughs> kurde. Buffon, Juventus i karta RAR. Moja czwarta. Przepraszam za cięcie, ale zadzwonił mi telefon. Wpadła mi kolejna karta RAR, Buffon, sygnatur. Super. <laughs> Cieszę się strasznie. Czyżby już wpadały mi teraz te rarki? Co unboxing to mi wpadają. Nie wiem, czy zauważyliście. Więc chyba dobra passa idzie. Dobra, lecimy z kolejną saszetką. No więc jak tu już rar wpadł, to zobaczymy, czy jeszcze kuleczka coś mi tutaj przyniesie. Kurczę, ja to mam szczęście, jak kupuję na tym Cards Planet, zauważyliście, to zawsze mi jakieś fajne karteczki wpadają. Rafinha, Khedira, Potuk, Cahill i Fans, Boca Juniors i logo. Lecimy z kolejną. Nie. Dobra. I jedziemy. Mamy tutaj zawodnika z Chile. O, Lewczuk. Ale dostali baty. No ale to było do przewidzenia. 6-0. No jego akurat nie miałem. Pardo, Fernandez, Podolski i Power Up Neuer Defensive Rock. Ładne są te karty. Dobra, lecimy z kolejną saszetką. Okej. O, Keylor Navas. Real Madryt.
Navas, Vidal, El Shaarawy, Mena, Romero i kolejny goldzik Embolo. Impact Signing. Goldy są ładne, fajnie zrobili te karty. Messi. Saszetka z Messim. Nie no, już wiadomo, że żadna karta rartu raczej pewnie nie wpadnie. No i co tutaj nam Messi przyniesie? Zobaczymy. O, kolejny zawodnik z Legii Warszawa, jego już mam. Gera, Torres, Fellaini i Fans Alisson. Debiut. O. Zostało mi jeszcze 4 saszetki. Dobra, weźmy tą ostatnią. A, jeszcze limitka. O, tu już wiadomo, że będzie jakiś pucharek. Manolas. Dobra, jest Zumik. O, Isco. Silva, Otamendi i Womens. To już mam. Widać tam moją głowę. Sporo goldów wpada. Ale te goldy to one wpadają, no, 1 na 4,5 saszetki. No to nawet sporo mi tu wpadło. O, tu będzie jakiś plastik. No, czekajcie. Ale ciekawe, co to będzie. Jesus. Ciekawe, ale by były jajka, jakby wpadło, jakby w tej trzeciej limitce był Modric. <laughs> Nieźle. Rooney i na plastiku co jest? Jest Next Generation Multiple z Ajaxu. Dwie saszetki. Bastian Schweinsteiger i Messi. Piszcie oczywiście, co wy trafiliście w kuleczkach, jeżeli otwieraliście. I tu mamy Sanchez, International Star, Iker Casillas, Oblak, Arao, Lallana i Power Up Piszczek Dynamo. Ładne są te karty. I ostatnia saszetka Leo Messi. Za chwilę sobie otworzymy i zobaczmy, co tutaj jest. O, i tu jest Tevez. Teveza już mam. No i oczywiście trzeba będzie się tu pobawić. Dobra, damy go tu. I ostatnia saszetka z Leo Messim.
O, lo, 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 lo. Ja obstawiam, że tu będzie jakiś fansik. Marcelo, Real Madryt. Bender, Sestak, Ter Stegen, Fonte i no właśnie, fansik i ten gość też mnie prześladuje, Totti. Mam już chyba 4 albo 5. Dobra. Kuleczka otwarta. Bazóweczki. No i karty specjalne. Tutaj w kuleczce dostałem logo Portugalii na fansie. No i tutaj mamy fans favorite, Totti, Piszczek, Dynamo, Power Up, Next Generations, Ajaxu Multiple, Goldzik, FIFA Women's World Cup. Tu mamy kolejnego fansa, debiut, Goldzik, Embolo, Impact Signing, Defensive Rock Neuer na Power Upie, logo Boca Juniors i Gold Pjanic Impact Signing. Limitki Kevin De Bruyne, Vidal i Tevez. No i przepiękna karta Rar, Buffon Signature. O tak. <laughs> Cieszę się strasznie. Dobra, moi kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Widzimy się już niedługo. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Pa, pa. Pa.